Okej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Penumbra Czarna Plaga, tak. E, z góry mówię, że mam dzisiaj taką jazdę, że jak mi tutaj coś wypierdoli, to masakra będzie. Ale chuj, dobra. Więc yy, dawno nie nagrywałem, więc muszę sobie przypomnieć, co tutaj, tutaj mam. A, to są jakieś drzwi, tak? Otwórz się, kur... No patrz. Dobra. O, tu nie byłem, widzę, bo flara leży. <clears throat> Ładnie. Tu. O, fuck! Jakieś zejście tu jest. Ale chwila, bo tu drzwi widziałem. Zacięły się. No chuj, dobra. Schodzimy tutaj. Mhm. Okej, tu jest... <laughs> Zawaliło się dawno temu, ta... Super. Tędy nie przejdę. Aha. K- kanały wydawały się jedyną drogą na zewnątrz, ale tak naprawdę nie chodziło mi już o to, by się stąd tamtąd wydostać. Mój ojciec na coś natrafił, musiałem się dowiedzieć, co to było. W przeciwnym razie wszystko byłoby na nic. Kurwa! <laughs> Zasypało się. Pff, dupa. Ej! Aha, baterie. Już mam jakieś schizy. Pff. O, fuck. Pamiętam ten kawałek. No, morda! Znowu te jebane szepty. Tylko... Fuck. Pff. Jeszcze się rozjebałem. Zajebiście. Dupnie. No, come on. Coś do mnie przemawia. O fuck, znowu się budzę w tym? Jak z pierwszej części Penumbry. Znam to miejsce, już tu byłem. Haha. Kurwa, ja też tu byłem. Co my tu mamy? Chuja, klucza nie mam, to nie otworzę tego. Tu też nic nie ma. No, patrzcie, nawet skrzynki nie mogę otworzyć. Jaka jazda. Tylko mapa i... Aha, mogę wyjść? Chwila. Obrazek przedstawiający się z bliska są jednak różnice. Jakie? A, ta skrzynia tutaj była. Może tutaj trzeba to przesunąć, tak jak było. Kto wie? Aha. Kurde, ale mnie ciary przychodzą. Ja pindole. Chwila, tutaj beczka stoi jedna, a tam w kącie druga, tak? Czyli tą co muszę dotachać tam.
Fuck, nie pamiętam tego kawałka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> No tam już dalej nie przysunę. Chwila, coś tu jeszcze brakuje. Ale nie widzę co. Coś na podłodze? Nie. W sumie to krzesło to tutaj powinno być chyba. Bo go tam na rysunku nie ma. Poszedł. A chwila może. Ja kiedyś to chyba otworzyłem. Zamknięty kufer. <laughs> Tak, otworzyłem. <clears throat> Ale? Ej. <laughs> No to zajebiście. Nie wiem, co tutaj trzeba teraz zrobić. A chwila? Nie, no jest wszystko tak, jak być powinno. Tu zamknięte. A klucza chyba nie mam. Co tu? Aha, tu nic. Chwila. To jest wolne. <clears throat> Kurde, gdzieś ten klucz chyba musi być tutaj. W ogóle... O chuj tu chodzi. No fuck. No dupa, nie wyjdę stąd. Bo nawet nie wiem, co tutaj mam... No wstawaj. Wstawaj, koleś. A, na shifta. <laughs> Dobrze wiedzieć. Ej, ja tak chyba to kiedyś otworzyłem, mi się zdaje. Albo mi się teraz faktycznie zdaje. Ha, dupa, zdawało mi się. No chuj. Ale... Pamiętaj shiftem. Tylko widocznie coś tu jest nie tak, skoro nie mogę ten. Tu nic nie dam rady zrobić. Chwila. Haha. O! Matko, o chuj tu chodzi. Nie, no teraz będę tutaj błądził. Kurwa, do rana. Nie chcę tu czasu na to tracić. Chwila, no. Przecież ja to przeszłem i pamiętałem kiedyś, jak to było. Do cholery. <laughs> Wyjść stąd nie wyjdę, bo jak? Ale tu coś trzeba było użyć. Może zgasić tą. A nie, no miałem zgaszone. Yy... Co to mam użyć? No, chyba nie. Hmm. Muszę zacząć myśleć logicznie. Albo... A nie, to jest flara, nie dynamit. <laughs> Haha. Zajebiście.
Tam zmiany haseł, to tak mi to nic nie da tutaj. Chyba że? A? O, mogę sobie ten, lampą jedynie się pobawić. Chwila. O. Kurna. Pff, o co tu chodziło? Może tu coś? Są jednak różnice. Chwila, o właśnie, odwrócę się. No dobra, ten kufer leży, no bo się przewrócił. <laughs> Okej, co tam? Aha, ta puszka. Chyba że, może faktycznie tą puszkę trzeba tu położyć? <laughs> E, trafić już nie ma. O fuck! Kurwa, święta są, pies do mnie gada. Yy, o fuck, patrzcie, to zdjęcie się, ten, mapa się zmieniła na zdjęcie z tymi jajami z pierwszej części Penumbry. No i co? Ręca są. Mhm, ale chwila. Obrazek przez sam nie wiem. Jaja? <laughs> Beczki wypełnione są popiołem. Ta. Teraz mogę otworzyć? O, właśnie. Co to jest? Yy? Mhm. Dupa nie pasuje. Może tu? Ej, chwila, może na tą mapę. Tu? O, właśnie, jestem zajebisty. No, come on. A co tu teraz? Kurwa! Ahaha! Pająk jeszcze mnie chciał chyba wjebać. Dobra, mapki nie ma. Ale słyszę pająki. Fuck! Kurna, pies! A co, zapalę lampę, bo już normalnie... Dobra, to wiedziałem, ha. O co tu chodzi? Kurwa, wciąga mnie! Chuj, skaczemy. Haha! Nie. Jaja sobie robię teraz. Yy. Kurwa, zapalam lampę, a tak nic tu nie widzę. Ja, gdzie jest ta druga? O. A, myślę, że tutaj coś będzie widać. Okej. To też pamiętam. Ale tu trzeba jakoś fajnie ten podnieść. Hmm? Mhm. O.
E? A, e, ona się potem ten... Spad, spadnie mi, jak nie tą podniosę, co miałem. O, teraz tą. O, właśnie. I mi się drzwi odblokują. Yeah! Rozwalam system. Morda! Kurwa. A, to drzwi. Ej, sorry naprawdę dzisiaj, ale takie schizy, że masakra. W ogóle coś mi się zdaje, że nie miałem dzisiaj tego siadać i nagrywać, ale... Chwila. Tu mam jakiś wyłącznik. Pyk. Na tym świecie są tylko dwójki i trójki. Okej. Coś mi się tutaj po pokazało, tak? Dwójki i trójki. Co? O, chwila, sobie włączę tą drugą lampę. Mam <laughs> trzy beczki. Więc coś będzie z tymi beczkami. Może dwójki i trójki. Ehe, chyba nie. Może na jedynkę. Dwójki i trójki. Może tu? Ej, coś się zajarało. O, znowu się jara. To chyba mam dobrze teraz. Nie, teraz źle, bo nic się nie jara. Teraz też źle. Jak to odsunę? To jest mniejszy chyba płomyk, nie? Nie, taki sam. Dobra. Chwila, spróbujemy coś z tą beczką tu pokombinować. E? Nie. Ej, chyba bardziej się zaświeciło. O, właśnie. Otworzyliśmy drzwi.
To miejsce należy do nas.
Cio! Nie straszcie. Ohoho! Co, tylko kręciołko jest? Kręcidło? Tak mi przykro. Lepiej ci teraz... A, red! Kurwa, red! To tam, gdzie ja go zjarałem chyba. A czemu to się mi nie otwiera teraz? No. Aha, tu jest jakiś przełącznik. Haha. Okej.
Gospodarzu, jesteśmy na miejscu.
Tam jesteś, kurwa. Bądź cicho, koleś, bo mnie wkurzasz już. Okej. Boże. Za co? No tak to chuja widzę teraz. Dobra. Hop. Dobra, myślę, że teraz na to. Hop.
Hop. Hop. O! Hop. Chyba dobrze idę. O, <laughs> ta, dobrze. A gdzie teraz? Tam chyba się nie rozpędzę, nie wskoczę. A tu mi nic nie dojeżdża. O! Skoczyłem. Wiem, że pewnie tu nic nie widzicie, ale dobra. Eee! No nie tak! Kurwa. Fuck, nie patrz! Ej. <laughs> Kurwa, ja już mam tak zrytą psychikę, że to jest masakra. Że nic mi się nie stało. A ja tu ten, myślałem, że mnie coś zeżre znowu. Nie myślałem, że ten, ten potwór z przebudzenia do mnie przyjdzie. O, światłość! <gasps> Koniec? Wczytywanie. Dobra, koniec. Kurwa, nie wiem, co to mogło być. Um, takie ciary, że masakra. Dalej. Lecimy. Halo?
Słyszysz mnie?
Hehe.
Co ja tu robię?
Przeszkadzasz mi.
Kim jestem? Dlaczego nie słyszę ich głosów? Cóż, wielkie dzięki za pomoc. Ja tu przeżywam egzystencjalny koszmar, a ty się nawet słowem nie odezwiesz.
Nie rozmawiam z pedałami. <laughs> Dobra. E, tak. Co się stanie, jak ja to przekręcę? Okej. Teraz jest problem, bo tam nie ma drabinki, więc z wody tam nie wyjdę. Dobra, mam pomysł. Ale wylejemy tą wodę i zejdziemy na dół. Po prostu ustawię sobie z tego takie przejścia i będzie fajnie. Jeśli mi się uda. <laughs> Dobra. One. Tak, żebym wiedział, żebym na to jakoś skoczył, bo nie chcę się tutaj rozwalić. <laughs> Bo tylko wtedy będę mógł tą drabinką wyjść. Dobra. Nie no, za daleko, tak, takiego jumpa nie mam. O. Starczy. Ale chyba za blisko będzie, ale... Zobaczymy zaraz.
<laughs> Fajne wspomnienia były, nie ma co. Ciekawie zrobione, ale niewytłumaczalnie, o. Więc... No, ciąg tą skrzynię. Dobra, chyba tyle starczy. Tu jeszcze jedna. Tylko że jak na to ten nie trafię, no to wtedy będzie siara. Dobra. Powinno być ok. No, hop. No i kręcimy. Zobaczymy, czy mi się uda. Come on. Okej. <laughs> Okay. Jak mi się to uda, to będę pro. Hop, hop. Aaaa! Spieprzamy stąd. Chwila, to pewnie nic nie widać. A wy nic nie widzicie. Kratka. Eee, wyjście chętnie bym z niego skorzystał. <laughs> Ja też. Dobra. Myślę, że tak może się udać, tylko podstawię sobie, żeby wejść tam jakoś. Hmm, Dobra. Yes! Wydostaliśmy się z tego buszu. Okej. Okay. <laughs> Weszliśmy w kiblu. Zajebiście. A ktoś burdel zostawił. Dobra, co tu mamy? O, bateryjki, super. Chociaż chyba tak mi ten jeszcze się nie zaczęła rozładowywać ten yy, latarka, ale dobra, chuj. Z tym. Dobra. Mamy komputer następny. O, baterię i flara. Aj, dawaj te baterie. I save. A tu jakaś skrzynka jest. Mm. Chyba wiem, od czego to jest. Nie ma zasilania. Czyli ten bezpiecznik wsadzimy tu. Znowu nie ma zasilania. To tu jest teraz, o. Inicjacja rozmowy wideotek, więc teraz sobie obejrzycie, co tutaj tam będę pieprzyć i zaczynamy dalej.
Ojej, wyglądasz, jakbyś przeczołgał się przez kanał, żeby tu się dostać. Pochlebia mi to. Witaj. Jestem Amabel. Amabel Swenson i zdaje się będę dziś twoim przewodnikiem. Halo, słyszysz mnie? Wydaje mi się, że połączenie działa tylko w jedną stronę. Mam kamerę internetową. Zrób śmieszną minę, jeśli mnie słyszysz. O, bardzo fajnie. Dobra, do rzeczy. Są sprawy, o których musisz wiedzieć.
Jasne. Skoro Tak twierdzisz, ale już.
Uwolniliśmy pewnego wirusa. Wybił nas wszystkich. Trzy tygodnie temu próbowaliśmy wydostać się przez kopalnię, ale nie udało się. Wydaje mi się, że jeden z robotników Inuit zdołał się wydostać. Pozostałych ogarnęła panika i zgubili drogę. Ja uciekałam, a kiedy się zatrzymałam, byłam sama. A, kolejnym symptomem jest uczucie déjà vu. Naszą jedyną szansą jest człowiek imieniem Howard. Twierdził, że udało mu się znaleźć lek na wirusa. Ostatnie sygnały jego obecności zarejestrowano w bibliotece, ale wstęp tam mają tylko członkowie organizacji. Nadal odbieram oznaki życia pochodzące z części mieszkalnej. Musisz znaleźć osobę, której udało się tam ocaleć i dostać do biblioteki. Aha, uważaj na lekarza Richarda Eminisa. Kiedy ostatnio go widziałam, zachowywał się bardzo dziwnie. Hmm, o czym jeszcze powinieneś wiedzieć? Zobaczmy. Uważaj na oznaki infekcji.
Obecny i gotów do działania.
Coś, coś mówiłeś? No dobrze. Znane nam symptomy to paranoja oraz omamy słuchowe. Aha, jest jeszcze jeden. Déjà vu.
Hmm.
Dość już, bo brzuch mi pęknie ze śmiechu.
Cóż, to chyba wszystko, o czym powinieneś wiedzieć. Przesyłam wyniki badań wirusa. Otworzę też dla ciebie kilkoro drzwi. Może uda nam się wreszcie wykopać to gówno.
<laughs> Ta. Dobra, mamy notatkę następną. I co? Aj. Yy, badanie nad wirusem, raport drugi. Dobra, czytamy. Yy, notatki na temat wirusa, Turn Guide, Annabelle Swanson. Przebieg infekcji. Najgorsza rzecz w mojej pracy. Śmierć. Pomaga nam zdobywać informacje. Czas trwania pięć tygodni. Lokalizacja kantyna. Obiekt badań. Trójka. Yy, zarażonych wirusem członków personelu organizacji Archaic. Z każdą kolejną infekcją... Mm, kurna. Z każdą kolejną infekcją jej przebieg staje się coraz bardziej zrozumiały. Oprócz udokumentowanych już symptomów wydaje się istnieć ostatnie stadium życia wirusa, w którym całkowicie przejmuje on kontrolę nad organizmem żywiciela. Zanim wpadnie w całkowitą yy, katatonię, zarażony zaczyna mieć halucynacje. Yy, chorzy opisywali, że czuli się tak, jakby byli zmuszeni biec przez własne wspomnienia. O, doświadczyłem tego. <laughs> Rodzajem mentalnego tor przeszkód. W każdym przypadku pacjent zostaje na koniec pochłonięty przez jakąś mroczną siłę, po czym tracimy go na dobre. Jeśli jest to, jak może się wydawać, jakaś psychiczna repre reprezentacja procesu infekcji, możemy tylko ter teoretyzować na temat tego, co mogłoby się stać, gdyby pacjent próbował uciec od tych halucynacji. Dodatkowe informacje. Dziś doktor Eminic powiedział y, mi, że także miał halucynacje. Twierdzi, że od miesięcy nie czuł się tak dobrze. Będę go miała na oku. Okej. Dobra. I, <laughs> dobra. Yy, mam dosyć już grania na dzisiaj. Wiem, trochę krótko, ale Yy, jutro nagram coś więcej. Ha. Dobra, więc cześć i do następnego odcinka. A nie, jeszcze sobie save'nę. <laughs> Okej. Szepty. Cicho. Coraz trudniej jest mi się... Coraz trudniej jest mi stamtąd wracać. Czuję, że za każdym razem większa część mnie zostaje tam w środku. Dobra. Dobra, trzymajcie się, narka.